Wyczytał mnie na pobudliwość
Wykryto u mnie na pobudliwość psychoruchową, jak miałem 5 lat. I do tego czasu zażywam bardzo mocne leki psychotropowe na uspokojenie.
Wykryto u mnie na pobudliwość psychoruchową, jak miałem 5 lat i do tego czasu zażywam bardzo mocne leki psychotropowe na uspokojenie.
I zażywam też leki na serce, bo mam problem z sercem i z moim zdrowiem. Nie mogę się denerwować, bo mogę dostać padaczki.
Pisać mam też leki na
Zażywam też mocne leki na serce. Nie mogę się denerwować, bo mogę dostać padaczki, jak się będę denerwował.
Zażywam też mocne leki na serce i nie mogę się denerwować, bo mogę dostać padaczki, jak się będę denerwował.